Siema, e, mamy sezon karmazynowej Manticory i srebro. Zapytałem w sumie, jaki czołg sobie wybrać z tego sklepu. No w sumie nikt nie powiedział o koncepcie jeden B, oprócz jednego komentarza. No ale też w sumie później ten sam gościu powiedział, że jak chcę meda, to weź meda. Także chyba idziemy w K P Z-a. Bez żadnej zniżki, bo już nie wierzę, że wbije złoto. Patrząc na to, jaką męką było srebro. Więc już bez zbędnego pitolenia mamy sobie K P Z-a. Dobrze, cała animacja pokazująca, że go nabywamy. No jest szałowa animacja. Aha, to zostanie dodane w najbliższej przyszłości dopiero do mojego konta. Chyba że już jest najbliższa przyszłość. No według tego tak. <clears throat> I może jeszcze styl trzy D do niego. Zamiast inwestować w, w kamuflaż. Dobrze, niech będzie. Mam jeszcze tych obligacji trochę. Co prawda teraz troszkę wyzerowałem. Liczyłem trochę, że mi zostanie, ale trudno. No, ta animacja jest trochę bez sensu. No, już widziałem ten czołg, widziałem model, to po co przelot w kółko z muzyczką. Ale dobra. Wygląda to, jakby wyjechał z jakiejś kopalni żelastwa. Jeszcze, albo z huty, jeszcze ciepły. E, do stylu. O, zastosuj. Garmr. Fajna nazwa. No to cóż, mm, tak. Tutaj troszkę golda. Zastosuj. Tutaj na pewno mała apteczka, zestaw naprawczy i powiedzmy, że gaśnica. I teraz, żeby nie było, to ja sobie szybko odpalę pewną ściągę. K P Z pięćdziesiąt T, K P Z pięćdziesiąt i zobaczmy, z czym ten czołg się powinno stosować według niektórych. Wentylacja, dosyłacz i improved aiming. Dobrze, więc z tym idźmy. A, wentylacja, dosyłacz, ulepszone celowanie, zastosuj. Mamy czołg gotowy. Załoga co prawda jakieś ameby, ale, ale da radę. Bo to jest czołg premium czy nie? Do garażu. Badaj. Uniwersalny czołg premium, y, średni, który nie jest premium, więc nie może, a nie, może przenosić załogę bez kary. No to zobaczmy, co my tu mamy. A, zmień. A, Panzer, Leopard. Leoparda jedynka chyba będzie załoga fajna. Taka uniwersalna, bym powiedział. Jeszcze jest Leo P T A, ale, ale tutaj niech będzie już jak jest. Na razie im nie daję żadnych perków i lećmy do bitwy, zobaczmy, <laughs> jak to w ogóle działa. Nie wiem w sumie, jakie ten czołg ma feature'y, ale, ale dobra.
Widzimy się w bitwie. Albo Lakeville. Także po ekranie ładowania, jak się już będzie zaczynać. Dobrze, także z tym czołgiem mm, ja bym na razie zagrał snajpersko trochę. Totalnie nie mam pojęcia w sumie o jego pancerzu. O, i o armatce, chociaż armatka wygląda na śmiesznie krótką, ale czołg, czołg wygląda ładnie, szczególnie w tym stylu takim. Jakiś kamuflaż mógłby na niego być, ale po co to komu, skoro jest kamienny styl żelazny. Także nóż, lecimy. Ta mapa jest chyba w odpowiedniej rotacji, bo strasznie często się ostatnio pojawia. Um, dobra, nie ma to o, hydrauliki, pneumatyki, nie ma, dobra. Także zobaczmy co i jak. Przeciwnik się rozbił, także ten, co nas wyspocił, to chyba już poszedł pływać. Dobrze dla nas. E L C w N dziewięćdziesiąt, no to sobie szaleje, rajd przez miasto robi. Szkoda, że nie pojechał na środek, bo tak by się mógł przy-, tam by się mógł przydać. Batcza dostaje w pieprz, a my tutaj sobie grzecznie czekamy, aż się ktokolwiek pojawi. Po co strzelać na ślepo? Jeszcze zobaczmy, jaką to ma penetrację. dwieście sześćdziesiąt osiem, nie tak źle. I tysiąc pięćset prędkość. To trzysta dziesięć penetracji. Ładny czas reakcji od naszych. Prawda, ten wyty A U W P Z cztery to praktycznie na strzał gościa miał. On chyba po siedemset strzela. No ale że tu się nic nie dzieje. A podjedźmy do tego miasta. Jest koncept jeden B. To jest ziomeczek ze srebra pewnie. Ale to już... A nie. To było z jakiegoś eventu. Chyba wyty A U W P Z S sto. Dobrze, podjedźmy, bo tutaj tak pasywnie to nic nie uzyskamy, prawda? Wypadałoby coś postrzelać tym czołgiem. Jest Eryk. Jest i Eryk. Dobrze. Poza jego zasięgiem widzenia. Może trafiłem. Wyspotowany, to trzeba się schować. Eryk, kurczę, mi oddał. Niedobrze, ale jak mnie stamtąd widzą, to znaczy, że muszą mieć gdzieś kogoś bliżej jeszcze. Oczywiście feeling tego czołgu jest o dziwo przyjemny. Jest taki spójny ze sobą. Nie jest jak w przypadku niektórych czołgów, gdzie, gdzie trzeba się na siłę kombinować co i jak. Tutaj już mnie stamtąd nie powinni wykryć. Tam jest na pewno Shrek i ten Eryk. Okej.
Spróbujmy do dwóch tysięcy dobić, co? Eryk już ucieka. Mhm. U nas baza się troszkę staje takim tematem przykrym. A M X do mnie coś będzie chciał powiedzieć, co? Ciężko, ciężko, bo tutaj mida nie puszują, więc tutaj ciężko się będzie przebić. A bazę już, już cofają, nam puszują, więc tutaj by wypadało wracać do obrony. Ale jesteśmy troszkę rozbici. Nie przebiłem. On mnie nie powinien wykryć, także to jest bez problemu. Myślałem, że jeszcze wcisnę jeden strzał, ale zdążył się ukryć. Tutaj może przycelujmy. Chodź tu, W Z, chodź. Kurczę, misklik. Okej. No teraz to by mi wypadało cofać. Jesteśmy w tragicznej sytuacji, jeśli chodzi o zespołowy wynik. A zaraz nas mogą przycisnąć w sumie z każdej strony. Przegrywamy dość sporo, prawie sześć tysięcy życia. cztery do sześciu, niedobrze. Czyli armatami jeszcze, jeszcze jakoś sobie poradzimy. Gorzej właśnie z punktami życia, czyli trzeba jak najwięcej strzelać, jak najmniej dostawać. No standardowa klasyka, no. Mam nadzieję, że tamten jeden strzał w Gonkiewicza wszedł, że to nie jest tylko trzysta trzydzieści na damage jak na razie. To by wróżyło bardzo słaby wynik. Sorry. Także zobaczmy, zobaczmy. Tutaj z mida na razie nic nam ten. <sighs> Wykryty Leo. No dobrze. Leopardzie. Rykoszet. Gonkiewicza full H P, więc to wygląda słabo. Dobrze. Jak od Gąkiewicy dostanę, to już jest po ptokach. A nie, no tylko za czterysta. To od kanonu było w sumie. Dobrze. tysiąc damage'a? tysiąc damage'a. Super. To widzimy się w garażu i w następnej. Niestety bitwa to porażka. Trafiliśmy jednak tego Gąkiewicza. I to fajnie weszło. tysiąc trzysta no, w zespole po prostu top pięć. To już jest uhuhu. Może przy okazji zrobiłem misję? Nie. To misję już zrobiłem. A nie, mogłem ją zrobić. Także otrzymać darmowy prezent. I bierzemy kolejny kafelek. Odblokuj, a co tam? I teraz zniszcz trzy pojazdy przeciwnika w jednej bitwie. No dobrze, skarb węża. Do dwunastego lutego może mi się uda to skończyć. Chociaż jeszcze muszę zagrać w rankeda, bo inaczej stracę rangę. Mogę <laughs> przegrać nawet, byleby zagrać, nie? Dobrze, to jeszcze druga bitwa K P Z M pięćdziesiąt T. Widzimy się na linii frontu. Mapka Miasto Duchów na dziewiąte tiery. Um, spróbuję może linię jeden dwa. Zobaczymy, jak się to uda. O, mam nadzieję, że coś z tego się wystuka.
O, bo to chyba aż tak pancerne nie jest. Zresztą ostatnia bitwa pokazała, że ten pancerz to raz przypadkowo się wyszedł. No a później no to to tak było... O, no, wszystko weszło. Ja, ja rozumiem, że, że to takie... Kurczę, ale sam tam też jechać to bez sensu samemu. Dobra, nie będę tam sam jechał. Już się nauczyłem, że nie można robić na przekór zespołowi, bo i tak się mniej uzyska, mimo że się przegra, prawda? Jak na ciebie na przykład pięciu przeciwników wyjedzie, bo oni pojechali jednak inaczej ze swoim zespołem. No cóż, no cóż. Także pojedźmy, zobaczymy, co się uda wykombinować. Od razu napiszmy G G, żeby być taki trochę toksik. Może być, prawda? Lekki toksik nigdy nie jest zły. Okej. Jak już u nas taka ekipa tam pojechała, to mam nadzieję, że będą cisnąć do końca. Jeśli ja się tu nie wyspotuję i nie zaświecę jak nie wiadomo co na środku łąki. Wtedy jedna salwa i po mnie. Kitram się tu gdzieś w krzaku. I zobaczymy. I zobaczymy, jak się to uda. O, tu już strzelają, to niedobrze. Może ten krzak będzie lepszy. Jest tu trochę krzaków po drodze, więc powinien być niewykryty, jak będę strzelał. Tylko na razie nie ma do czego strzelać. Ten Conqueror jedzie. No, też słabo widzę tą bitwę. <clears throat> Albo się magicznie bronimy medami, albo nasze czołgi ciężkie, które totalnie zepsuły. Według mnie ustawiły się w jednym małym segmencie na mapie i liczę na to, że ich nie, nie stłamszą zaraz. No ale trudno. Mm, tam leci co? K P Z? Erik? Erik. Erik jest na górze, Blesk tutaj. Do Eryka postrzelać nie mogę chwilowo, a jeszcze trzeba by wyjaśnić tamtą górę. Bo tam na wzgórzu pewnie kogoś mają, w sensie A cztery. I to A cztery może pokrzyżować jakiekolwiek plany podejścia od nich od tyłu do czołgów ciężkich. Ale trudno. Podjedźmy teraz tam. Z nadzieją, że nikt nie będzie na tyle blisko, żeby wykryć. Okej. Już Miel się pokazał. Miel nas wszystkich zdradził. Erik? Nie, nie ma go na tyle, żeby wyjechał. Dobrze. Pezacik. On mnie może chyba zgasić na strzał, to niedobrze.
Okej, no, no brakuje pomysłu rozwiązania tego wszystkiego problemu, a u nas już w bazie się też dzieje grubo. No może tam pojedźmy. Pojadę i zawrócę. Może trochę już za późno. Skorpion zajął pozycję snajperską. Mm, może nam pokrzyżować plany. Jest jeden jeden, tracimy sześćset życia, także to na papierze nie wygląda jeszcze tak źle. tysiąc też jeszcze nie jest tak tragicznie. A teraz już nawet prowadzimy, ale grunt, żeby się chyba tych snajperów z górki pozbyć, bo, bo to będzie, będzie problemem. Okej. Tutaj cokolwiek wystaje niezbyt. Tutaj Progetto zaraz się znowu może pojawić. Nie strzelił, jego strata. Okej. Musimy się znaleźć medem wśród czołgów ciężkich i wśród innych strzelających z daleka jednostek. Okej. Fajnie, fajnie, dziękuję. Może tam wpadł jakiś damage, bo ktoś go dobił za mną. A gdzie ty chcesz pomocy, mordo? Myśmy tu tak troszkę... Dobrze. Amoraczek. No fajnie. Dobrze, że nie wybuchł chociaż. Tutaj jakbyśmy chcieli walczyć, to by wymagało... Pozdro dla gościa. Tutaj nie ma przyjazdu. sześćdziesiąt sekund jeszcze zanim naprawię Ammorak, także troszkę zdolności bojowe spadły. Ale może nikt nas nie zabije. To szok, wygrana bitwa. Wynik dużo mniejszy niż poprzedniej. Ale tutaj no, <laughs> ładowanie jednak osiemnaście, siedemnaście sekund na takim czołgu nie jest dobrym z Alfą trzysta. czternaście sekund, sorry. Także ja mogę tylko teraz jak najwyżej ich połaskotać i uciekać. Cztery strzały na minutę to słaby wynik. A tu? Tosik? Nawet trafiło. dziewięćset osiemdziesiąt. Fajnie by było dobić do dwóch tysięcy damage'a. Ja wiem, że to nie jest dobry wynik szałowy ani nic w ogóle wartego uwagi. Jednak zawsze to jest coś, nie? Z nowym czołgiem się trzeba też obyć. I tak jak mówiłem, wrażenie z tego czołgu jak na razie pozytywne. Jest taki zwarty do, do kupy. Okej. Siema. A się wystawiłem. Tylko zbieram jak na razie damage, nie zadając damage'a. To są najgorsze typy wymian. Strzelił, strzelił.
Rykoszet, super. Hmm? Czołg jest za niski. No nie, no to już... Już trochę unlucky. No, no cóż. Żal mi tej gry. W sensie tej konkretnej. Wynik mógł być dużo lepszy, tak dwu, trzykrotnie, no ale niewykorzystane okazje. Także czołg. Trzeba się jeszcze nim nauczyć grać, a dostosować się do jego stylu. Daje duże możliwości, wrażenie takiej siły. No to cóż. Zobaczmy, jaki wynik. Nie spodziewam się tu dużych zarobków, mimo że goldem nawet nie grane. tysiąc trzysta damage'a, nic wykrytego, nic po spocie. siedem strzałów, pięć celnych, cztery przebite. siedemdziesiąt dziewięć na plusie, ale sześćdziesiąt pięć to misje, więc czternaście. Nie ma źle. A grunt, że jakiś w ogóle przychód. <laughs> No i co? Widzimy się następnym razem. Siema.